Witam wszystkich na kanale LebiodagaMer i zaczynamy nasz pierwszy gameplay, przynajmniej mój, z gry Forza Horizon 5. Osobiście grałem przez chwilę w czwórkę, ale bardzo krótki okres, ponieważ uznałem, że nie jest to gra dla mnie, ponieważ nie do końca lubię tego typu gry, nazwijmy to Need for Speedowe, takie zręcznościówki, zdecydowanie bardziej preferuję symulację. No a tutaj wiadomo, co można robić w Forza Horizon, można skakać, jeździć po drzewach, po murach. No więc jak to będzie wyglądało, zobaczymy też oczywiście od oglądalności, od waszej aktywności pod tym filmem, czy będziecie chcieli, żebym to kontynuował, czy też nie. Wybraliśmy nick dla naszego bohatera, następuje ładowanie całej gry. Graficznie wygląda to super, super, że są te licencje takie pełne, że to nie ma jakiejś, że Porsche to się nazywa Porsche, a nie jakieś gorsze czy jakiś gorsz, więc spoko, bardzo fajnie. Natomiast no ja ogólnie mam mały problem z tą grą, że no zdecydowanie nie jest to mój klimat, natomiast zdaję sobie sprawę, że jest mnóstwo graczy, którzy tą grę po prostu uwielbiają, więc może ja się muszę do niej przekonać, nie wiem, może. Jeżeli mnie zmobilizujecie do tego, to będzie może ta gra w jakimś tam okresie czasu pokazywana na kanale, po prostu kolejne jakieś misje, wyścigi, no nie misje, ale raczej wyścigi będziemy tutaj sobie odbywać wspólnie. No jeżeli będzie taka wasza, nazwijmy to, wola. Tak jak wspomniałem, no graficznie, no ja tu absolutnie nie mam do czego się przyczepić, bo graficznie jest petarda. Natomiast no ja już widzę, no pierwsze takie, jak widzę coś takiego, że mam wyskoczyć z samolotu samochodem i lecimy na spadochronie, no to mam pewne już mieszane, nazwijmy to, uczucia z czymś takim. No, tak jak wspomniałem, ja preferuję jednak symulację niż no, takie coś, gdzie zrzucają nas, a my nagle wsiadamy, jedziemy, gnamy gdzieś. Wiadomo, że no te pierwsze tutaj dojazd do tych pierwszych celów, nazwijmy to, no to jest taki mocno, bym powiedział, uproszczony, bo nawet jak nam się tu pojawi jakiś przeciwnik, a się za chwileczkę pojawi, o właśnie, no to on tak czy siak, nie wiem, musiałbym chyba na wstecznym jechać, żeby go nie dogonić.
No i tak jak widzicie, no tu można robić, skakać, jeździć bokiem, to jest po prostu takie typowe, no, arcade'owa zabawa. Nieważny realizm, ważne jest, żeby pobawić się, przejechać z punktu A do punktu B możliwie najszybciej. No tutaj lekko udało mi się zboczyć z trasy, no ale szybko się nakierowałem z powrotem. Dojechałem, oczywiście w cudzysłowie wygrałem ten cudowny wyścig. No i teraz znowu jest kadr na samolot. No i znowu kolejny zrzut kolejnego samolotu, tym razem Chevroleta Corvetty. No i nazwijmy to z powrotem, lecimy na naszym spadochronie, gdzieś nas zrzucają. No musimy tym samochodem pokonać przeciwników. No nie jest to też jakieś, tak jak mówię, specjalnie trudne w tych pierwszych, nazwijmy to wprowadzających etapach gry. Natomiast no ja to rozumiem, że ktoś może się w tym fajnie bawić. No tak jak tu widzicie, no przejeżdżam przez mury, przez jakieś domy, ogrodzenia, tu się nic nie dzieje, no to jakąś bym kozę przejechał, czy innego barana, więc no nie do końca mój klimat, ale już nie będę się powtarzał na ten temat. Natomiast no ogólnie rozumiem też, bo kiedyś bardzo dużo grałem w Need for Speeda, no ale to już było bardzo, bardzo dawno temu. Tak więc no daję tej grze szansę. Też będę chciał poznać, jaka jest wasza opinia na temat tej gry. No i czy chcielibyście w ogóle, żeby coś z niej więcej nagrać, czy też no kończymy na tym jednym, nazwijmy to gameplayu. To wszystko zależy tak de facto od was, od waszej oglądalności, bo też już zaobserwowałem, że no niektóre gry się zdecydowanie lepiej oglądają, a niektóre praktycznie w ogóle się nie oglądają, więc te takie, nazwijmy to, mało oglądalne pewnie w najbliższej jakiejś przyszłości będę wygaszał na moim kanale. Natomiast no zobaczymy, no też kanał jest nowy, no ile, niecałe 2 tygodnie wrzucam jakieś filmiki, więc też nie łudzę się z tym, że ja tu dotrę i będę konkurował z największymi graczami na rynku, ale no chcę dla was, bo to też jest przede wszystkim też dla was kanał, pobawić się przy różnych tytułach, więc ja się, tak jak wspomniałem na początku, no nie lubię arcade'owych, nie lubię strategicznych, nie lubię takich z fabułą, ale w sumie no jeżeli będę widział, że jakaś na przykład gra z fabułą jest lepiej oglądalna, no to też nie mówię nie, no wszystko, że tak powiem, to jest kwestią jakiegoś tam przyzwyczajenia i Tyle, no przez cały ten okres stycznia, no to będę chciał zobaczyć właśnie, nagrać też kilka gameplayów z innych gier, no i zobaczyć po prostu, co tam będzie się oglądało, a następnie podejmę decyzję pewnie już od lutego, co i w jakim wymiarze będę nagrywał. No i teraz stajemy już przed ostatnim wyścigiem w tej, nazwijmy to, w tym intro, w tym wstępie. Jedziemy jakimś Mercedesem, McLarenem, czy czymkolwiek to jest, nie znam tego modelu, szczerze powiedziawszy, pewnie jakiś prototyp. No także no tutaj poginamy, możemy robić co chcemy, no prawie jak chcemy, no bo ja tu pojechałem na skróty i kazało mi wrócić na trasę. No ale tak jak widzicie, no tu mi mój przeciwnik gdzieś tam odjechał, że w ogóle już powinienem go w życiu nie dogonić. Znaczy nie powinienem go w ogóle dogonić, o tak powinno to zabrzmieć. Natomiast on tu gdzieś w jakimś momencie, nie wiem, czy on się zatrzymał na siusiu czy coś. No ja go bez problemu dogoniłem, więc no tutaj nie dało się nie wygrać, o już go widzimy na horyzoncie. Więc no tak to jest skonstruowane, zresztą się nie dziwię, no trudno, żeby w intro ktoś już od nas wymagał tego, żebyśmy, nie wiem, wygrywali, jakieś robili czasówki i tak dalej, zwłaszcza że ja tej mapy w ogóle nie znam tej, no nic tu nie znam. Forza Horizon 5 to jest w ogóle moje pierwsze moje minuty z tą grą, tak de facto. Więc wygląda graficznie petarda, do tego nie mam najmniejszych zastrzeżeń. No co do reszty, no to jeszcze kwestia jest dyskusyjna, no może się do tej gry, do tego tytułu przekonam, jako taką typową rozrywkę, gdzie nie muszę spędzać, nie wiem, 2 godzin nad tym, żeby poprzechodzić jakieś misje. Zrobię sobie 1-2 wyścigi, mogę przerwać i koniec, no więc to jest dla mnie duży plus. No ale teraz przechodzimy już do wykreowania naszej postaci. Ja nigdy do tego nie przykładam jakiejś specjalnej wagi, bo no co, no to jest tylko jakiś wygląd taki, który nie wiem o czym mówi. Szkoda, że nie zrobiłem w sumie takiego jakichś warkoczyków mu na głowie. No a więc szybko coś tam powybierałem. Najbardziej mnie rozśmieszyło, że tak powiem, możliwość wstawienia protez ręki, czy tam wzmocnienia jakimś aparatem słuchowym narządu słuchu, wybranie głosu, to też wybrałem po prostu totalnie losowo. W ogóle na to nie zwracałem najmniejszej uwagi. No i tutaj jest jeszcze taki filmik wprowadzający, że my jesteśmy jakimś tam nie wiem kim, ale jak wjeżdżamy na scenę i każą na naszą część robić gromkie brawa, to znaczy, że kimś tam jesteśmy, więc nie wiem jak tu, nie wiem, czy to jest w ogóle fabuła jakaś w tej grze, czy to po prostu bierzemy udział w wyścigach i zdobywamy coraz to lepsze podzespoły auta, tego nie mam bladego pojęcia, jak to wygląda. Natomiast przyjrzyjmy się jeszcze, jak to tutaj intro wygląda.
No fury są fajne, no fury są fajne. Tu nie ma co do czego mieć zastrzeżeń. Nie wiem, jaka jest ich ilość, no bo ja skończyłem jakby na tym tylko wstępie. No tu jakieś kluczyki mi dali, to za chwilę będziemy mieli wybór swojego auta, ale no to się okaże, czy w ogóle będzie chęć z waszej strony oglądania tej gry. Jeżeli tak, no to w tym momencie no mój wybór może nie był najszczęśliwszy, no ale wziąłem co wziąłem i no i zobaczymy. Mieliśmy do wyboru tak de facto Toyota Supra, Forda Bronco i Chevroleta Corvette. No wziąłem Chevroleta, no jakoś akurat ta generacja Corvette no mi się bardzo, bardzo podoba. No auto ma coś w sobie, no ma, no jest po prostu czaderskie w mojej opinii. No ale no każdy ma inny gust. Wybrałem tablicę rejestracyjną zgodną z nickiem naszego protagonisty, czyli Jazza chyba. A i tam wpisałem jeszcze jakieś resztki, no bo jak było miejsce, no to sobie wpisałem. No i to jest jakby temat taki administracyjny, więc temat zamknąłem. Przyjrzyjmy się jeszcze tej korwecie. No wygląda zacnie, jeszcze ten kolor taki koniakowy, pomarańczowy, no jest petarda, no jest petarda. No i tu mamy jakąś pierwszą misję, którą gdzieś tam będziemy mogli odbyć, no ale to jest kwestia wasza, czy chcecie, żebym nagrywał z tego serię, dajcie znać w komentarzach. A ja w tym miejscu z wami się pożegnam. Słyszymy się niedługo w innych grach, także trzymajcie się ciepło i do usłyszenia wkrótce.